Sutra Kwiatu Lotosu Cudownego Prawa. Przełożył Bunno Kato. Przejrzeli W E Sutil, Wilhelm Schiffer, Yoshiro Tamura. Rozdział dziewiętnasty. Zasługi nauczyciela. Wtedy Budda zwrócił się do bodhisattwy, Mahasattwy, zawsze gorliwego Satatasamita. Jeżeli szlachetny syn lub szlachetna córka przyjmą i zachowają tę sutrę kwiatu prawa, lub będą ją czytać, lub recytować, lub objaśniać, lub kopiować, ta osoba uzyska osiemset zasług oka, tysiąc dwieście zasług ucha, osiemset zasług nosa, tysiąc dwieście zasług języka, osiemset zasług ciała i tysiąc dwieście zasług umysłu. Tymi zasługami uszlachetni swoich sześć organów, uspokajając je wszystkie. Ten szlachetny syn lub szlachetna córka naturalnie czystymi oczami, otrzymanymi podczas narodzin od rodziców, ujrzy wszystko, co żyje wewnątrz i na zewnątrz trzytysięcznego wielkiego tysiąckrotnego świata, góry, lasy, rzeki i morza, w dół do piekła Awici i w górę do szczytu egzystencji, i ujrzy również wszystkie żyjące istoty, jak również ujrzy i pozna szczegółowo wszystkie ich karmiczne przyczyny i wynikłe z nich stany odrodzenia. Następnie, czczony przez świat, pragnąc ponownie obwieścić tę naukę, powiedział tak wierszem. Jeśli ktoś pośród wielkiego zgromadzenia z nieustraszonym umysłem głosi tę sutrę kwiatu prawa, słuchajcie o jego zasługach. Człowiek ten uzyska osiemset niezrównanych zasług widzenia. Dzięki tym zdolnościom jego oczy będą całkowicie spokojne. Oczami otrzymanymi od rodziców zobaczy cały trzytysiąckrotny świat, wewnątrz i na zewnątrz, górę Meru, Sumeru i jej żelazny krąg, i pozostałe góry i lasy, wielkie oceany, rzeki i wody, w dół do piekła Awici, w górę do szczytu egzystencji. Będzie widział wszystkie żyjące w nim istoty. Choć nie osiągnął jeszcze boskiego widzenia, jego cielesne oczy posiadają takie moce. Co więcej, zawsze gorliwy. Jeżeli szlachetny syn lub szlachetna córka przyjmie i zachowa tę sutrę lub będzie czytać, lub recytować, lub objaśniać, lub kopiować ją, to uzyska tysiąc dwieście zasług ucha. Tym spokojnym uchem usłyszy w trzytysięcznym wielkim tysiąckrotnym świecie, w dół do piekła Awici, w górę do szczytu egzystencji, wewnątrz i na zewnątrz, wszystkie różnorodne słowa i dźwięki, głosy słoni, koni, krów, wozów, zawodzenia, lamentów, konch, bębnów, gongów, dzwonów, śmiechu, mowy mężczyzn, kobiet, chłopców, dziewcząt, prawe i nieprawe, cierpienia, przyjemności asurów, garudów, kimnarów, machoragów, ognia, wody, wiatru, piekieł, zwierząt głodnych, duchów, bhikszu, bhikszuń, śrawaków, pratyekabuddów, bodhisattwów i buddów. Krótko mówiąc, wszystkie dźwięki, jakie mogą powstać wewnątrz i na zewnątrz trzytysięcznego, tysiąckrotnego świata. Choć wciąż nie osiągnął niebiańskiego ucha, jednak naturalnymi, czystymi uszami otrzymanymi w czasie narodzin od rodziców, wszystko to usłyszy i pozna. W ten sposób, bez szkody dla swojego organu słuchu, będzie rozróżniał wszystkie te różnorodne dźwięki.
Następnie, czczony przez świat, pragnąc ponownie obwieścić tę naukę, powiedział tak wierszem. Uszy, które otrzymał od rodziców, są spokojne i nieskazitelne. Tymi zwykłymi uszami słyszy głosy w tysiąckrotnym świecie, głosy słoni, koni, wozów i bydła, dźwięki gongów, dzwonów, konch, bębnów, dźwięki lutni i harf, dźwięki fujarek i fletów, dźwięki czystych i pięknych pieśni. Może słuchać, nie uzależniając się od nich. Słyszy głosy niezliczonych rodzajów ludzi i rozumie wszystko, co słyszy. Słyszy też głosy bogów i mistyczne śpiewy. Słyszy głosy mężczyzn i kobiet i głosy młodzieńców i dziewic w górach nad strumieniami, w wąwozach, głosy kalawinek, dziwaka dziwaków i innych ptaków. Słyszy wszystkie te głosy. Przejmujące katusze zastępów piekielnych i głosy ich cierpień, głodne duchy wiedzione głodem i głosy ich natarczywości, asury i inne zamieszkujące brzegi oceanu, kiedy rozmawiają ze sobą, wyją głośno i płaczą. Taki nauczyciel jak ten, spokojnie trwający pośród tego, z dala słyszy wszystkie te dźwięki bez szkody dla swego organu słuchu. W światach we wszystkich kierunkach ptaki i dzikie zwierzęta wołają do siebie, a nauczyciel, który tu przebywa, słyszy je dokładnie. Wszystkie nieba Brahmy wznoszące się powyżej, poczynając od jasnego dźwięku i uniwersalnej czystości do nieba zwanego szczytem egzystencji, głosy rozmów ich bogów, nauczyciel, który tu przebywa, słyszy dokładnie. Cały zastęp bhikszu i bhikszuń, czytających lub recytujących tę sutrę lub głoszących ją innym, nauczyciel, który tu przebywa, słyszy ich dokładnie. Ponadto są bodhisattwowie, którzy czytają i recytują tę sutrę prawa lub nauczają jej innych, porównując i objaśniając jej znaczenie. Wszystkie takie głosy jak te słyszy dokładnie. Buddów, wielkich i świętych czonych, przekształcających wszystkie żyjące istoty, którzy w swych wielkich zgromadzeniach obwieszczają mistyczne prawo. Ten, kto zachowuje kwiat prawa, słyszy dokładnie. W trzytysięcznym, wielkim tysiąckrotnym świecie, jego dźwięki wewnątrz i na zewnątrz, w dół do piekła Awici, w górę do nieba szczytu, usłyszy wszystkie te dźwięki bez szkody dla swojego organu słuchu. A ponieważ jego uszy są czułe, rozróżnia i zna je wszystkie. Ktoś, kto zachowuje ten kwiat prawa, choć nie posiadł jeszcze niebiańskich uszu i używa jedynie swych naturalnych uszu, osiągnął już takie zasługi jak te. Ponadto zawsze gorliwy. Jeśli szlachetny syn lub szlachetna córka przyjmie i zachowa tę sutrę, lub będzie czytać, lub recytować, lub objaśniać, lub kopiować ją, to uzyska osiemset zasług nosa.
I przy pomocy tego spokojnego organu w trzytysięcznym wielkim tysiąckrotnym świecie, w zenicie i nadirze, wewnątrz i na zewnątrz, będzie czuł wszystkie rodzaje woni, woń kwiatów sumana, kwiatów dziatika, kwiatów mallika, kwiatów kampaka, kwiatów patala, kwiatów czerwonego lotosu, kwiatów błękitnego lotosu, kwiatów białego lotosu, kwitnących drzew, drzew dźwigających owoce, drzewa sandałowego, aloesu, tamalapatrasów, tagarasów i tysięcy miriad zmieszanych perfum, sproszkowanych, granulowanych bądź w maściach. Ten, kto zachowuje tę sutrę, przebywając w tym miejscu, może poczuć to wszystko. Ponadto poczuje zapachy wszystkich żyjących istot, zapach słoni, koni, bydła, kóz i tak dalej, mężczyzn, kobiet, młodzieńców, dziewic i traw, drzew, krzewów i lasów, blisko lub daleko, jakiekolwiek zapachy by tam były, poczuje je wszystkie i rozpozna bezbłędnie. Ten, kto zachowuje tę sutrę, choć przebywa tutaj, poczuje również zapach bogów w niebiosach, parijaty i kowidary, kwiatów mandarawa, kwiatów mahamandarawa, kwiatów mandziuszaka, kwiatów mahamandziuszaka, wszystkie rodzaje sproszkowanych drzew sandałowych i aloesów i wielu zmieszanych ze sobą kwiatów, zawsze będzie czuł i poznawał te zapachy wydawane przez takie zmieszane ze sobą niebiańskie perfumy. I poczuje zapach ciał bogów, zapach Siakry Devendry w jego niezrównanym pałacu, który folguje swoim pięciu żądzom i zabawia się radośnie, lub gdy jest w swej sali cudownego prawa, głosząc prawo bogom Trajastrimsy, lub gdy dla przyjemności spaceruje po swoich ogrodach, również zapach ciał innych bogów i bogiń, z daleka będzie go czuł. W ten sposób, posuwając się do świata Brahmy, aż do szczytu egzystencji, poczuje także wszystkie zapachy ciał bogów. Poza tym poczuje kadzidła palone przez bogów i zapach śrawaków, pratyeka-buddów, bodhisattwów i ciał buddów, z daleka będzie czuł je wszystkie i będzie wiedział, gdzie oni się znajdują. Chociaż będzie czuł te zapachy, to jednak jego organ węchu nie zostanie uszkodzony ani wprowadzony w błąd i jeśli będzie chciał określić je innym, pamięć go nie zawiedzie. Wówczas czczony przez świat, pragnąc ponownie obwieścić tę naukę, powiedział tak wierszem. Ponieważ nos człowieka jest uspokojony, zapach wszystkiego, co jest na tym świecie, czy jest to pachnące, czy cuchnące, dokładnie wyczuwa i rozpoznaje. Sumanę i dziatikę, tamalapatrę i sandał, aloes i cynamon, zapachy kwiatów i owoców, zapachy wszystkich żyjących, zapachy mężczyzn i kobiet. Nauczyciel, będąc daleko, czuje i wie, gdzie się znajdują. Wszechmocni obracający kołem królowie, pomniejsi obracający kołem i ich synowie, wszyscy ich ministrowie i dworzanie, węchem wie, gdzie się znajdują. Klejnoty, które wkładają na siebie skarby ukryte w ziemi, cenne król, owe i królów obracających kołem, węchem wie, gdzie się znajdują.
Poprzez rzeczy ozdabiające ludzi, ich ubrania i naszyjniki, perfumowane maści stosowane do namaszczania, węchem poznaje osoby, które ich używają. Bogów, czy to chodzących, czy siedzących, ich grę i magiczne moce, ten, kto zachowuje kwiat prawa węchem, może poznać dokładnie. Woń kwiatów i owoców drzew i zapach bawolego masła. Ten, kto zachowuje kwiat prawa, przebywając tutaj, dobrze wie, gdzie się znajdują. Górskie wąwozy i urwiska, rozsiewanie się kwiecia na drzewie sandałowym i wszystkie istoty tam przebywające, węchem może doskonale poznać oceany wewnątrz żelaznego kręgu żyjących na ich ziemiach. Dzięki węchowi wie, gdzie się znajdują. Asury męskie i żeńskie i całe ich plemię i ich zwolenników, kiedy kłócą się bądź są w zgodzie, za pomocą węchu jest w stanie odróżnić. Stepy lub wąwozy, gdzie wędrują lwy, słonie, tygrysy, wilki, dzikie woły, bawoły i ich gatunek, dzięki węchowi wie, gdzie się znajdują. Gdyby była kobieta w ciąży, która nie wie jeszcze, jakiej płci będzie dziecko męskiej, żeńskiej, pozbawione narządów lub nieludzkie, węchem może to rozpoznać. Mocą swego powonienia wie, czy tej, co dopiero zaszła w ciążę, uda się czy nie, szczęśliwie wydać na świat zdrowe dziecko. Dzięki tej spostrzegawczej mocy powonienia zna myśli mężczyzn i kobiet, ich pożądliwość, głupotę lub gniew i zna również dobroczyńców. Wszystkie skarby ukryte w ziemi, złoto, srebro i klejnoty wsypane do miedzianych naczyń, węchem może wyraźnie rozróżnić. Wszystkie rodzaje klejnotowych naszyjników, których ceny nie można wyznaczyć, węchem poznaje ich wartość, ich pochodzenie i umiejscowienie. Kwiaty różnorodnych niebios, mandarawa, mandziuszaka i drzew parijata węchem może wyraźnie rozróżnić. Pałace niebios, czy wyższych, środkowych, czy niższych, ozdobione wszelkimi cennymi kwiatami, węchem może wyraźnie rozróżnić. Niebiańskie ogrody, gaje, niezrównane pałace, pomieszczenia i sale cudownego prawa i tych, którzy znajdują w nich zadowolenie, węchem może wyraźnie rozróżnić. Gdy bogowie słuchają prawa lub folgują pięciu żądzom, przychodząc, odchodząc, spacerując, siedząc, leżąc, za pomocą węchu może wyraźnie rozróżnić. Szaty, które boginie noszą, przyozdobione i pachnące pięknymi kwiatami, gdy wędrują dla przyjemności, węchem może wyraźnie rozróżnić. Tak samo jak przy wznoszeniu się aż do światów Brahmy, tych w medytacji i tych poza nią, węchem może wyraźnie rozróżnić. Od bogów jasnego dźwięku i uniwersalnej czystości do Boga szczytu wszelkiej egzystencji, od ich narodzin aż do zaniku. Węchem może wszystko rozróżnić. Cały zastęp bhikszu, bezustannie rozwijających się w prawie, czy siedzących, czy chodzących, czytających i recytujących tę sutrę, lub pod drzewami w lesie, oddających się medytacji, zachowujący tę sutrę węchem. Poznaje, gdzie każdy z nich się znajduje. Bodhisattwów o niezłomnej woli, w medytacji lub czytających tę sutrę, lub głoszących prawo innym, węchem może wszystkich rozróżnić.
Czczonego przez świat, gdziekolwiek się znajduje, którego wszystkie istoty szanują, który lituje się nad wszystkimi i głosi prawo. Węchem może rozróżnić. Żyjący, którzy w obecności Buddy słuchają tej sutry i radują się razem z innym i działają zgodnie z prawem, węchem może wszystkich rozróżnić. Choć nie posiadł jeszcze nieomylnego, zrodzonego z prawa narządu węchu bodhisattwy, to jednak zachowujący tę sutrę pierwszy uzyska tę zdolność węchu. Co więcej, zawsze gorliwy. Jeżeli szlachetny syn lub szlachetna córka przyjmie i zachowa tę sutrę i albo będzie czytać lub objaśniać lub kopiować ją, to uzyska tysiąc dwieście zasług języka. Cokolwiek, czego skosztuje jego język, przyjemne lub nieprzyjemne, słodkie lub niesłodkie, gorzkie lub cierpkie, zamieni się to w najcudowniejszy smak niebiańskiego nektaru i nic nie będzie nieprzyjemne. Jeżeli w zgromadzeniu użyje swego organu mowy, by nauczać, wyda z siebie głęboki i piękny głos, który może wniknąć w ich serca, przynosząc im przyjemność i radość. A niebiańscy synowie i córki, siakrowie, brahmowie i bogowie, słysząc, co ten głęboki i piękny głos obwieszcza i co nakazuje ta rozprawa, wszyscy przyjdą i będą go słuchali, również smoki i żeńskie smoki, jaksze, gandharwy i żeńskie gandharwy, asury, garudy i żeńskie garudy, kimnary, mahoragi i żeńskie mahoragi. Wszyscy przyjdą, by słuchać prawa, by zbliżyć się do niego, czcić go i składać mu hołd. Bhikszu i bhikszunie, upasakowie i upasiki, królowie i książęta razem z ich ministrami i orszakami, pomniejsi obracający kołem królowie i wielcy obracający kołem królowie z ich siedmioma skarbami i tysiącem książąt, i razem z ich wewnętrznymi i zewnętrznymi orszakami, jadąc wspaniałymi karetami, wszyscy przybędą, by słuchać jego prawa. Ponieważ ten bodhisattva tak wspaniale głosi prawo, bramini, mieszczanie i lud w jego kraju podążą za nim, będą służyć mu i składać hołd aż do końca swego cielesnego życia. I śrawakowie, pratiekabudowie, bodhisattwowie i buddowie zawsze będą radować się na jego widok. W jakiejkolwiek stronie ten człowiek będzie przebywał, wszyscy buddowie będą go pouczać, a on będzie w stanie przyjąć i zachować całe prawo Buddy, jak również wydać głęboki i piękny głos prawa. Wtedy czczony przez świat, pragnąc ponownie obwieścić tę naukę, powiedział tak wierszem. Czysty organ mowy tego człowieka nigdy nie doznaje przykrych smaków. Cokolwiek je, wszystko staje się nektarem. Pięknym głosem, głębokim i czystym, pośród zgromadzenia głosi prawo, argumentami i przypowieściami prowadzi umysły żyjących. Wszyscy słuchacze radują się i składają mu najwspanialsze ofiary. Bogowie, smoki i jaksze, asury i inni, wszyscy wypełnieni czcią, gromadzą się, by słuchać jego prawa. Jeżeli ten nauczyciel zapragnie, by jego piękny głos wypełnił trzytysiąckrotny świat, jest w stanie osiągnąć to zgodnie ze swą wolą.
Wielcy i pomniejsi, obracający kołem królowie, razem z tysiącem książąt i orszakiem, ze złożonymi dłońmi i wypełnieni czcią, zawsze przychodzą słuchać jego prawa. Bogowie, smoki i jaksze, rakszasy i pisiacaki również wypełnieni radością zawsze znajdują szczęście w przychodzeniu i oddawaniu czci. Brahma i Mara, Iśwara i Maheshwara. Cały niebiański zastęp zawsze przychodzi do niego. Buddowie i ich uczniowie, słuchając głosu jego kazań, zawsze pamiętają o nim i ochraniają go, czasami mu się ukazując. Co więcej, zawsze gorliwy. Jeżeli szlachetny syn lub szlachetna córka przyjmie i zachowa tę sutrę, lub będzie ją czytać, lub recytować, lub objaśniać, lub kopiować ją, to uzyska osiemset zasług ciała. Uzyska czyste ciało, niczym czysty kryształ, który swym widokiem zachwyca istoty. Dzięki czystości jego ciała żyjące istoty trzytysięcznego wielkiego tysiąckrotnego świata, gdy rodzą się lub umierają, wyższe lub niższe, ładne lub brzydkie, urodzone w dobrych lub złych warunkach, wszystkie ukażą się w jego ciele. I góra żelaznego kręgu, góra wielkiego żelaznego kręgu, góra Meru, góra Mahameru i inne królewskie góry i wszystkie żyjące w nich istoty ukażą się w jego ciele. W dół do piekła Awici, w górę do szczytu wszelkiej egzystencji, wszystkie rzeczy oraz żyjące istoty ukażą się w jego ciele. Śrawakowie, Pratyeka Buddowie, Bodhisattwowie i Buddowie nauczający prawa ukażą swe formy i wizerunki w jego ciele. Wówczas czczony przez świat, pragnąc ponownie obwieścić tę naukę, powiedział tak wierszem: Jeżeli ktokolwiek zachowa tę sutrę kwiatu prawa, jego ciało będzie absolutnie czyste, jak ten czysty lazuryt. Wszyscy żyjący będą radować się na jego widok. I jak w czystym, błyszczącym zwierciadle, w którym widoczne są wszystkie odbicia, ten bodhisattwa w swoim czystym ciele widzi wszystko, co jest na tym świecie. Sam jeden widzi wyraźnie to, czego inni nie widzą. W trzytysiąckrotnym świecie cały pospolity tłum, bogowie, ludzie, asury, istoty w piekle, demony, zwierzęta, wszystkie takie formy i obrazy pojawiają się w jego ciele. Pałace bogów do szczytu wszelkiej egzystencji, żelazny krąg i Meru, góra Mahameru, wielkie oceany i wody, wszystko to pojawia się w jego ciele. Buddowie i śrawakowie, synowie Buddy, bodhisattwowie, sami nauczający wśród tłumu, wszyscy pojawiają się w nim. Choć jeszcze nie posiadł nieskazitelnego mistycznego, duchowego ciała, jednak w jego czystym, zwykłym ciele objawione jest wszystko. Co więcej, zawsze gorliwy. Jeżeli szlachetny syn lub szlachetna córka po wygaśnięciu Tatagaty przyjmie i zachowa tę sutrę lub będzie ją czytać, lub recytować, lub objaśniać, lub kopiować, to uzyska tysiąc dwieście zasług myśli.
Tym czystym organem myślenia, usłyszawszy choćby pojedynczy wiersz lub zdanie, przeniknie jego nieskończone i bezgraniczne znaczenie. Rozpoznawszy te znaczenia, będzie w stanie nauczać na ten temat tego zdania lub wiersza przez miesiąc, cztery miesiące, a nawet przez rok. A to, czego będzie nauczać zgodnie z jego wieloma znaczeniami, nie będzie sprzeczne z prawdą. Jeżeli będzie mówić o znanych autorytetach, zasadach rządzących światem, środkach utrzymania i tak dalej, wszystko to będzie zgodne z prawdziwym prawem. Cokolwiek przechodzi przez umysły istot sześciu przeznaczeń w trzytysięcznym wielkim tysiąckrotnym świecie, jakikolwiek jest bieg ich myśli, jakiekolwiek dyskusje bawią ich umysły, on zna je wszystkie. Choć ktoś taki jak on nie uzyskał jeszcze doskonałej mądrości, to jednak tak czysty będzie jego organ myślenia. Cokolwiek będzie rozważał, oceniał lub mówił, wszystko to będzie prawem Buddy, niczym innym tylko prawdą, jak również tym, czego poprzedni Buddowie nauczali w sutrach. Wówczas czczony przez świat, pragnąc obwieścić to ponownie, powiedział tak wierszem. Myśl tego człowieka jest czysta, jasna, wnikliwa, niezakłócona. Dzięki temu mistycznemu organowi myślenia zna wszystkie prawa wysokie, niskie i pośrednie. Usłyszawszy jeden wiersz, przenika jego niezliczone znaczenia i należycie naucza ich jako prawa przez miesiąc, cztery miesiące lub rok. Wszystkie żyjące stworzenia tego świata, wewnątrz i na zewnątrz, bogów, smoki, istoty ludzkie, jaksze, demony, duchy i inne, w sześciu przeznaczeniach, o czymkolwiek by nie myślały, w nagrodę za zachowanie tego kwiatu prawa, natychmiast poznaje je wszystkie. Niezliczonych buddów wszechświata, obdarzonych setkami szczęśliwych znaków, którzy nauczają wszystkich żyjących. On słyszy i zachowuje w pamięci to wszystko. Zgłębia nieskończoność i naucza prawa bez granic. Nigdy nie zapomina ani nie popełnia błędu, ponieważ zachowuje kwiat prawa. Znając formę wszystkich praw, postrzegając ich uporządkowane znaczenie, rozumiejąc terminy i słowa, objaśnia je zgodnie z nauką. Czegokolwiek ten człowiek naucza, jest prawem poprzednich buddów. A ponieważ głosi to prawo, nie boi się tłumu. Zachowujący tę sutrę kwiatu prawa posiada taki organ myślenia. Choć nie posiadł jeszcze nieomylności, takie są przepowiednie dla niego. Człowiek ten, zachowując tę sutrę, stoi niezachwianie na niezwykłej podstawie, kochany, czczony i z radością przyjmowany przez wszystkie żyjące istoty, jest w stanie tysiącami miriad rodzajów zręcznych wyrażeń interpretować i nauczać dzięki zastosowaniu tej sutry kwiatu prawa. Tutaj kończy się szósty zwój.